Zakładka przedstawiająca nam ikonkę silnika pozwala nam zaprogramować obroty silnika A. Obroty możemy programować w dwa sposoby. Pierwszy sposób to wybranie, podświetlenie za pomocą przycisku OK ikonki oraz wybranie sposób ręczny, nawigując strzałkami góra-dół określonych obrotów silnika, które chcemy do danej pracy wykorzystywać. Kolejnie jest to pierwszy sposób ustawienia pamięci obrotowej silnika. Drugi to sposób prostszy, mianowicie ustawiamy pozycję i obroty silnika za pomocą gazu nożnego, wybieramy określone obroty, przytrzymujemy przycisk A, ciągnik nam za pomocą sygnału dźwiękowego potwierdzi wybranie danej prędkości obrotowej i wówczas możemy te obroty sobie przywoływać. Także możemy pamięć obrotów silnika ustawić w tym modelu, w tym przypadku na dwa sposoby. Jest to również dostępne w wersji podstawowej, wersji Essential, także tutaj ta funkcja występuje we wszystkich ciągnikach Massey Ferguson. Kolejna funkcja to agresywność. Jak ma ciągnik właśnie wchodzić na te obroty. Różne rodzaje prac wymagają od ciągnika różnej agresywności, także możemy tutaj od pozycji plus jeden do pozycji plus cztery sprawdzać, jak to działa. Spójrzmy, jak działa w pozycji plus jeden. Widzimy, maszyna bardzo płynnie nabiera obroty, bardzo przydatna funkcja podczas pracy z wałkiem W O M. Maszyna towarzysząca jest znacznie mniej obciążona, bądź kiedy chcemy dodać maszynie nagłego pędu, są trudne warunki, chcemy wykorzystać pełen potencjał naszej jednostki napędowej. Silnik reguluje, reaguje już bardzo agresywnie, bardzo dynamicznie. Ostatnia ikonka w zakładce silnik jest to funkcja, która umożliwia nam ograniczenie górnych obrotów silnika. Jest to funkcja, która została stworzona dla operatorów, którzy preferują jazdę z maksymalnym wciśnięciem pedału przyspieszenia w podłogę. Obecnie mamy do dyspozycji cały zakres obrotów silnika, czyli aż do dwa tysiące dwieście obrotów. Aktywując ogranicznik górnych obrotów za pomocą tutaj strzałek i przycisku OK, operator po wciśnięciu pedału gazu pozycję maksymalną uzyskuje obroty ustawione przez na terminalu S I S. Zmniejszmy sobie tą funkcję do tysiąc czterysta obrotów, jest to możliwie najniższa wartość. I wówczas nawet w pełnym położeniu pedału gazu ciągnik nie wchodzi na wyższe obroty niż tysiąc czterysta. Funkcję tą oczywiście można wyłączyć i wówczas uzyskujemy dostęp do całej, całego zakresu obrotów.